Siemanko, witam Was serdecznie, prosto z chaty. No niestety, nie można teraz jeździć na ryby, nie można wychodzić z chaty, taki mamy czas, taki klimat, ale tylko od nas zależy, czy szybko tam wrócimy, więc też się stosuję. Widać to po włosach, nawet nie można wyjść do fryzjera. I generalnie mam dla Was materiał, chciałem go Wam pokazać, ale był niekompletny, ponieważ spotkały mnie tam wszystkie przeciwności, jakie mogły mnie tylko spotkać. Nie zabrałem naładowanych baterii, nie nagrałem nęcenia, złamałem szczytówkę, mega dużo rzeczy i po prostu materiał był niekompletny. Ale zdaję sobie teraz z tego sprawę, że nie mam możliwości wyskoczenia na ryby, więc każdy materiał, gdzie są rybki, gdzie się coś łowi, może być fajną frajdą, więc postanowiłem to puścić, złożę to jak najlepiej, żeby było miłe dla oka, miłe dla oglądania. Trzeba coś robić, żeby po prostu ten czas nam jak najszybciej zleciał i żebyśmy mogli wrócić nad wodę. Życzę Wam szybkiego powrotu nad wodę, fajnego sezonu i miłego oglądania. Zapraszam na film. Do dzisiejszego wędkowania użyję bata 6 metrów. Omówmy sobie teraz budowę zestawu. 15 cm przypon, będzie fajnie pokazywał brania. Mała śrucinka sygnalizacyjna. Haczyk Red Roach numer 18. 15 cm wyżej dwie śrucinki i 15 cm wyżej obciążenie główne składające się z czterech śrucin. Taki zestawik pozwoli mi łowić płotki z opadu. Dojedźmy do spławika. Spławik 1,5 grama z metalowym kilem. Na taką głębokość będzie po prostu szybciej się ustawiał. Gdyby nie było takiej fali, łowiłbym na pewno lżej, łowiłbym gramowym spławiczkiem. Spławik jest wyważony, także wystaje 1,5 cm tlenki. Na pewno będzie fajnie sygnalizował brania. Omówmy sobie teraz towar. W tym miejscu bardzo długo nie łowiłem na spławiku, więc użyję czegoś, co jest sprawdzone, po prostu zwykłej zanęty waniliowej. Jest to najlepsze rozwiązanie, zamiast jakichś dziwnych, mocnych smaków warto użyć wanilii, ona jest po prostu optymalna i skuteczna praktycznie wszędzie. Było trochę przymrozków, zanęta jest dosyć bogata, więc przepuszczę ją pierw przez suche sito, oddzielę tą grubszą frakcję. Użyję jakieś 3/4 opakowania na dziś. Mega bogata zanęta. Fajnie zostały tutaj jakieś małe kawałki pieczywka fluo. Fajnie to będzie pracować. Namoczmy zanętę.
Dobry. Piękny zapach. Łagodny, waniliowy, uniwersalny. Zanęta na nieznanych łowiskach musi być uniwersalna, bez jakichś tam udziwnień. Sobie niech teraz dojdzie, wchłonie wodę z 10-15 minut i możemy łowić. Minęło 15 minut, zanęta fajnie przeschła, wchłonęła wodę. Odrobinę ją dowilżymy i przetrzemy przez sito. Gruntowanie potwierdziło moją teorię. Łowisko ma fragment miękkiego dna. Wyciągałem jakieś rośliny na gruntomierzu, czyli jest fajnie, powinna się tam ustawić płotka. Gdybym łowił dosłownie 3-4 metry w bok na piachu, tam na pewno dłużej bym się spodziewał brań. Już jest w porządku. Przy łowieniu płoci, żeby zanęta pracowała, trzeba się trochę postarać. Należy przetrzeć zanętę przez sito, nie przemoczyć zanęty. Wtedy będziemy mieli pewność, że zanęta nasza będzie pracowała tak jak należy. Towarek się prezentuje superowo. Dodajmy teraz ziemi. Mam mało gratów ze sobą, nie mam drugiego wiadra. Muszę sobie jakoś poradzić. To jest ziemia torfowa i argila. Na te płytkie łowisko spokojnie sobie tutaj ten towar da radę.
Tutaj towar wychodzi 1 do 4 z przewagą dla ziemi. Chodziło mi o ubogą mieszankę. Jest ciepło, ale to jest złudne. To jest początek wiosny. Rybka na pewno tak nie reaguje fajnie jak w trakcie sezonu. Tą pierwszą konsystencję, najmniej sklejoną, najmniej dowilżoną, zostawię sobie na donęcanie. Zróbmy kilka kuleczek. Fajnie to klei, ale to od razu się w wodzie rozłoży. Te 4 pierwsze kulki, one mają puścić od razu. 4 kuleczki na dywanik zrobione. I teraz dowilżymy trochę. Bardziej się skleją. Po prostu puszczą trochę później. Ale bez przesady. Jest początek wiosny, ryba nie ma siły rozbijać kul, więc wszystko z umiarem. Będzie elegancko. Tak się prezentuje towar na dzisiaj. Wyszło dosłownie 6 kulek. 4 kule to są kule dywanujące, czyli takie, które zaczną swą pracę zaraz po wrzuceniu. Tutaj mamy dwie kule, które są bardziej sklejone. Zresztą to widać, w tej jest więcej wody. Ona po prostu swą pracą będzie dłużej uwalniać towar. I tyle. Zobaczmy, co się wydarzy.
Takie płocie na bata.
Załóżmy jeszcze raz ochotkę. Coś pięknego. Rybki pewnie biorą, to zakładamy pineczkę. Super sprawa, biorą na pinkę.
Tak się prezentują dzisiejsze rybki. Fajna sprawa. Trafiła się medalowa płoć. Taka 30 parę centymetrów. Ładna, gruba na bata. To naprawdę była piękna zabawa. A poza tym fajne płocie. Naprawdę coś pięknego. Jak na marzec jest super. Teraz rybki trafią do wody. Fajna sprawa. Fajnie było się pobawić. Same płocie, żadnych krąpi, żadnych uklei. Coś pięknego. Rybki się już ruszyły. Tylko spójrzcie. Ta płoć, która dała najwięcej radości, wraca do domku jako pierwsza. Ale piękna. Super idzie. I cała reszta wraca do wody. Rybki wróciły do wody. Zapraszam Was na kolejne filmy. Będziemy łowić fajne rybki. Do zobaczenia. Cześć. Udanego sezonu. Siema.